Witam. Chciałem zaprezentować Wam nowy kanał nazywający się MłodeWilki.pl. Na tym kanale będą umieszczane różne filmiki, na przykład z gier jak Minecraft. Kanał jest tak naprawdę stworzony po to, żeby sobie robić frajdę. Ja z kolegą, nie powiem, jak ma na imię, ale mogę powiedzieć, jak ma na przezwisko, i to jest to Bejsu. Będziemy nagrywali różne filmiki. Przy tym pragniemy się dobrze bawić, ale też zbierać subskrypcje, lajki i inne. To jest akurat skin Base'a. Ja na razie swojego nie mam, bo muszę sobie kupić Minecrafta Premium. I tak w ogóle to tylko tyle chciałem powiedzieć. Zapraszamy do naszego kanału. Pewnie poznajecie mój głos, ale na razie nie będę mówił, kim naprawdę jestem. Więc to by było na tyle. I chciałbym Was zaprosić do oglądania tego filmu. Co ja mówię, tego kanału. No serio, to nara.